Witam Was serdecznie. Dzisiaj, jak w tytule, namiot. Namiot i statyw. Do statywu później, a namiot to już opowiadam i mówię, jak to wygląda. No, przyszedł ten namiot w końcu, który kupiłem, który Wam opowiadałem w tamtym tygodniu. Jest on i no i dobra, mówię, idę, biorę Julę, idę go rozkładać, zobaczyć mniej więcej, jak on wygląda. Tym bardziej, że recenzje, opinie sklepu, z którego kupowałem, nie jest to jakiś sklep z artykułami turystycznymi, sportowymi i w ogóle, i w ogóle, tylko sklep ogólny. Tam jest gówno, mydło i powidło, czyli jest wszystko i nic. Miał bardzo słabe komentarze, aż wręcz nawet przeciwnie, bardzo marne komentarze, bardzo marne opinie, bardzo ludzie no niefajnie tam pisali komentarze i w pewnym momencie się przestraszyłem, że ten mój namiot przyjdzie jakiś podziurawiony, używany i bez połowy rzeczy, co nie? No, dlatego czekałem na niego, aż go otworzę. Niestety, na szczęście namiot okazał się kompletny, cały, nowy, idealny. Oczywiście ten sklep nie jest producentem tego namiotu na szczęście, tylko ktoś tam inny. I ten namiot naprawdę jest cały, jest fajny. Co można o nim powiedzieć? Oprócz tego, że na razie no nie mogę powiedzieć, jak jest z wodoszczelnością, bo to sprawdzi się oczywiście wszystko w terenie, to się sprawdzi na wyprawach. A że na wyprawie już niebawem się takiej znajdę z rodziną, to na wczasach, no to nie wyprawa, to wczasy. I tam z tą rodziną będę użytkował ten namiot przez całe okrągłe 7 dni i nocy. I wtedy się sprawdzi. No i podczas następnych jakichś tam użytkowań, chociaż nie wiadomo, czy takie jakieś tam będą jeszcze kiedyś, ale będą może. To ten namiot zobaczymy, jak on się sprawdzi, czy te szwy wytrzymają, czy to wszystko będzie działać, czy to się tam nie poprują zamki i w ogóle, i w ogóle. Jak na razie namiot jest fajny. Namiot jest fajny, ma 4 okna, co jest bardzo fajne, bo przeważnie w namiotach nie ma okien. Jak jest to jakieś okienko, a przeważnie nie ma. Więc nie wiemy, co tam się dzieje na tym zewnątrz, można powiedzieć. No i nie wpada do nas bezpośrednio światło. To też jest jakiś minus, gdy dzień spędzamy na przykład w namiocie. A ten ma 4 okienka, w każdej sypialni po jednym, no i w korytarzu 2, jakbyśmy mieli zamknąć namiot. Po otwarciu namiotu możemy sobie zrobić ten przedsionek całkowicie otwarty z jednej albo i z dwóch stron naraz, także może być taki przelotny, przejściowy, a może być tylko z jednej strony. Oczywiście na każdych tych okienkach te okienka są zasłaniane, można zrobić nich jako rolety, na noc, żeby ci tam nikt mordy nie wsadzał, co nie? Po co mają tam zaglądać, na przykład, ale też Żeby słońce bezpośrednio w mordę nie waliło w dzień, można sobie zasłonić i to jest fajne. Dodatkowo te sypialnie mają z tyłu właśnie, gdzie jest ten otwór na okienko, od razu zamontowaną moskitierę. Między nimi jest oknem a moskitierą jest gdzieś taka odległość. Przelatuje sobie tam powietrze i w ogóle, i to wpada te powietrze. Żaden robak, komar i nic tego denerwującego nie wpadnie, nie wleci. Drzwi jedne i drugie do sypialni tak samo są zmontowane z podwójnych, no jak to w namiotach, z podwójnych drzwi, czyli moskitiera osobno i osobno i osobno zamykane drzwi. Drzwi, no to nie drzwi, no ale no wejście. I dwie sypialnie czteroosobowe, kładłem się tam, leżałem, testowałem i powiem Wam, że jest tam miejsca. Jest tam miejsca i myślę, że w dwie osoby śmiało, plus jeszcze kilka nawet rzeczy można sobie wkoło siebie położyć. No ale mamy namiot czteroosobowy, jesteśmy w trójkę, plecaki trafią do sypialni Julii, bo Jula będzie jedna sama, więc tam będziemy se składać plecaki, tam będzie spać Jula, a jeszcze dodatkowo jakieś rzeczy pierwszego użytku, takie co najbardziej pod ręką, będziemy trzymać sobie w tym korytarzu, w tym przedsionku. Tam będziemy też sobie siedzieć, gdy tam, nie wiem, przyjdzie wieczór, czy gdzie będzie brzydka pogoda, tam będziemy spędzać czas. Namiot jak na razie wydaje się fajny. Zobaczymy po pierwszych użytkowaniach, co się z nim stanie. Czy on się zniszczy, czy szybko się zniszczy, jak się zniszczy. No i wodoodporność, gdy przyjdą deszcze. To będzie można wtedy sprawdzić i zobaczyć, jak to wygląda. Jak na razie za cenę 600 zł nie ma takiej tragedii, bo sądziłem, że ten materiał może być jakiś gorszej jakości. Przepraszam, po pracy jestem. <clears throat> Także myślałem, że będzie gorszej jakości. Nie jest taki. Nie jest to też najwyższej jakiejś tam klasy ten materiał, ale myślę, że spełni swoją funkcję i że jako namiot posłuży. Fajna sprawa, fajny taki namiot. Oczywiście do lasu go nie wezmę, bo taką landarę w lesie rozkładać to chyba, że na kilka dni, no bo tak na jedną noc to tak nie bardzo. Co do nocki w lesie, to już dzisiaj mogę Was zaprosić na odcinek. No nie, no zaprosić na odcinek to nie, bo jeszcze się to nie odbyło. Ale się odbędzie. Odbędzie się za tydzień. Niebawem, czyli no nie za tydzień. W sobotę, ale nie w tę sobotę, w następną sobotę. W następną sobotę będzie nocka w lesie, ale to nic. To jest to, że będzie nocka w lesie, to jest jeszcze drobny pikuś. To będzie nocka w lesie w hamaku, gdzie wiecie, że nie śpię w hamakach, ale to będzie nocka w lesie w hamaku, ale to jeszcze nic. Będzie to nocka w lesie w hamaku z całą rodziną. Oczywiście nie w jednym hamaku z całą rodziną. Będzie to nocka w hamakach z całą rodziną. I idziemy do lasu, jeszcze nie wiemy nawet gdzie, nawet nie mamy pomysłu, ale mamy pomysł, aby wziąć hamaki. Mamy akurat 3 hamaki. I wziąć 3 hamaki, 2 tarpy mamy, jeden ten wielki, który w sumie starszy pod 3, Rozłożymy te hamaki blisko siebie, nawet od jednego drzewa do po prostu trzech innych. I rozłożymy na to tarpa lub tarpy, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I chcemy spędzić sobie nockę w lesie w hamakach. Jest ciepło. Kupiłem fajne maty, o właśnie maty, ale to o matach może, jak już dojdzie do nocki, to może to, no mata jak mata, ale bardzo gruba, fajna. I co? Weźmiemy sobie maty, weźmiemy sobie śpiworki. Wieczorkiem pójdziemy, zrobi się jakąś kiełbasę z ogniska, rano kawkę, spędzi się miło nockę w hamakach. Zobaczymy, jak się wyśpimy, jak to będzie fajnie. Jak to będzie w ogóle, no bo rodzinnej nocki w hamakach nie mieliśmy w lesie na pewno. I rodzinnej w ogóle nocki w hamakach nie mieliśmy. I tyle. Także będzie coś takiego. To będzie fajny odcinek, mam nadzieję. Na pewno będzie fajna przygoda. Trzeba otwierać się na nowe przyjemności. No dobra, tyle gadki o namiocie i o hamakach i o nocce w hamakach. A ja przechodzę do tematu statywu. Statyw mam. To jest mój statyw. To jest mój statyw, który posiadam już od jakichś 3 lat. 3 lata temu kupiłem go gdzieś w Intermarché. Nie, pfuć. W jakim Intermarché? Kupiłem go w Media Expercie. To jest zwykły statyw. Zwykły, najzwyklejszy statyw. Rozkłada się, rozsuwa się. Czym dalej się rozsuwa, to już te nogi na końcu się robią takie banany. Ale on działa, on działa. Tu się ułamało ostatnio, przed wyprawą. Tu się ułamało, tu pokleiłem coś na superglue, tu się ułamało, wstawiłem, tu zgubiłem śrubę w ogóle podczas jazdy. Tu się zepsuło, więc tu powierciłem jakieś dziurki i on się rozkłada, ale tak marnie. I tak jakoś. No ale dobra, jest. Jest ten statyw, przeżył swoje, przeszedł swoje, nagrał mnóstwo filmów. Był ze mną w mnóstwo miejscach i pomyślałem, że czas najwyższy na coś nowego. Bardziej mnie interesował statyw, który jest wyższy, bo ten w sumie dochodzi do takiej wysokości. Gdybym chciał nagrywać się bezpośrednio vis-a-vis mojej twarzy, to takiego statywu nie mam. I chciałem wyższy statyw, no i ten jest zużytkowany, taki marny jest, taki niby wygląda, że słaby. Jak go zobaczyłem w sklepie, mówię, to taka jakaś chińska tanizna firma Star 05. No mówię, no to będzie jakaś lipa i on się zaraz rozsypie. Na szczęście nie rozsypał, no rozsypał się, ale po tylu latach i po tylu użytkowaniach, noszenia w plecakach, rzucania gdzieś w koszyki na rowerach, w koszyki gdzieś tam pod siedzenia i w ogóle na skuterze i tak dalej, i tak dalej.
I pomyślałem, aby wymienić go na nowy, lepszy model. Zbliża się w ten weekend, zbliża się rocznica związku z Dominiką, którą jestem już 14 lat. I tak sobie myśleliśmy właśnie nad prezentami nawzajem, jakiś tam dla siebie, żeby tam sobie coś podarować drobnego. No i tak właśnie wpadł mi na pomysł właśnie pomysł tego statywu. W sumie wszystko mam, a statyw by się przydał. No i to dobra, mówię, no to już wyszukuję ten statyw. Wyszukuję ten statyw. No i oczywiście cały czas w głowie miałem statyw duży, solidniejszy. Są takie, z takimi przekrojami rurek. Konkret. Nawet jest taki właśnie, którego znalazłem, który miał, to był w moim planie i w mojej głowie, że ten statyw był taki wielki, gruby, z grubych rurek, rozkładany na wysokość chyba 2 nawet metrów, czy tam 1,90 m. Tutaj dodatkowo w tym miejscu, gdzie ma tą, już gdy rozłoży się statyw, ten trójnóg, to jeszcze dodatkową funkcję tego wysuwania to miał na korbce i że można by było fajne ujęcia robić gdzieś pod krzaczkami, a to by się opuszczało, no bo tu nie chodzi to płynnie, nie da rady takiego efektu uzyskać. A właśnie taki statyw znalazłem. I znalazłem ten statyw i był już w koszyku, nawet chyba jeszcze jest w koszyku. <laughs> Już w koszyku go wrzuciłem i mówię, to jest ten, taki chcę i w ogóle. Ale nagle, gdy już byłem gotów powiedzieć Dominice, że tak, kup mi ten, nagle przypomniało mi się, jak półtora roku temu, ba, nawet chyba dalej, gdy pierwszy raz gdy pojechałem do Leśnych Ludzi i pierwszy raz poznałem tam, nie pierwszy raz Leśnych Ludzi, bo byłem już tam parę razy, ale poznałem tam pierwszy raz się z Sietrą z kanału Sietra Urbex i z Janem ze strony wyprawy na Janka. Oni tam z nimi przebywając, chodziliśmy, robiliśmy urbex, było niesamowicie, ale to nie o tym, ja właśnie o Sietrze. Sietra wyciągnął statyw taki mały i do dziś go chyba ma teraz, jak byliśmy na Bielawie, na tej opuszczonej wyspie, to też go z tego co pamiętam to miał. Statyw mały, przenośny, chował sobie go tam w kieszeń czy w plecak i był bardzo malutki i teleskopowo się tak wysuwał. Ten też jest teleskopowy, ale za każdym razem trzeba odpinać te nóżki. Już ma ograniczenie. Teraz, żeby tam coś centymetr wyżej, to już trzeba otwierać następną nóżkę. Albo jeszcze tam chcemy centymetr wyżej, to następną nóżkę. To trzeba zawsze zamykać za sobą, bo nieraz było, że stawiam, a on nagle pół razem z kamerą leci, bo zapomniałem zapiąć jednego zapięcia. I jest tym Zabawy, za każdym razem, z tego, tego. I nagle on wyciąga taki, jak rurka, jak antena od radia. Te nogi się rozkładają, pryt, stawia i nagrywa. I oczywiście rozmawiałem z nim na ten temat, polecał mi go jak najbardziej. Bałem się, że on sam się pod swoim ciężarem, ciężarem aparatu czy kamery, on się złoży. Nie, nie składa się. Okazuje się solidny, masywny, bardzo łatwy w opracowaniu. Nie miałem tam zamiaru, tym bardziej, że to byliśmy już wtedy chyba ostatni wieczór i to byliśmy u leśnych ludzi już w lesie, gdy rozmawialiśmy o tym statywie dokładnie i polecił mi go, więc nagle przyszedł mi do głowy, że faktycznie przecież jest taki statyw, co nie, który polecał mi Sietra. Więc wyszukałem go, szukałem go, nie było łatwo go znaleźć, bo jakoś gdzieś tam na Allegro wpisywałem i już teleskopowy, i rozsuwany, i jakiś to wyskakiwałem i takie. A ten dopiero po jakimś gdzieś tam czasie znalazł się. Nawet nie wiem, czy to jest taki sam, który posiada Sietra. Prawdopodobnie inny, mi się wydaje, że on miał troszkę inny. Ale znalazłem. Znalazłem i go zamówiłem. Już go Wam pokazuję. I to jest właśnie ten statyw. Statyw wygląda jak, mam taki mały pod GoPro. I tak wygląda. Fajny, wykonany jest. Może to zwykła okleina, ale wygląda jak z karbonu. Ogólnie wygląd jego jest naprawdę fajny. Aha, tu jeszcze jest rzecz, której nie zauważyłem. Tu można szerzej rozstawiać nogi. Na przykład w taki sposób. Ma taką blokadę lub wężej, przełączając i już dalej się one nie rozłożą. To z powrotem i one już się rozkładają szerzej. Na przykład pod dużą kamerę. Na dużej kamerze ta stabilność musi być bardziej rozłożona i na przykład można tak zamontować. No świetne, dobra, tego nie widziałem, dopiero to zauważyłem. W sumie jestem w domu od pół godziny, więc niedużo zauważyłem. Ale zauważyłem to co najważniejsze w nim, nogi. Chociaż one jeszcze dodatkowo mają tutaj blokadę. Nie wiem, jak ta blokada działa. Aha, słychać. Blokada otwarta. Nie, zamknięta. A teraz jest zamknięta. Aha, rozumiem. Żeby pod ciężarem aparatu, ale sprawdzałem pod telefonem. Pod telefonem to się nie składa. Ale na przykład lustrzanka czy coś jest bardzo duże i ciężkie, więc te nogi mogłyby się nawet złożyć gdzieś. A tu jest właśnie taka blokada, którą wystarczy przekręcić i już te nogi się składają. I choć, jak widzicie na pewno na zdjęciu, Te statywy są praktycznie równe. Ten stary jest troszeczkę niższy, ten jest wyższy. Ten jest wyższy, ale nie jest tak wysoki, aby sięgnąć mi do twarzy. No niestety nie będę miał w dalszym ciągu tej przyjemności rozkładania go w taki sposób. Ale jaki jest? Jest w ogóle lżejszy niż ten, gdzie jest taki niby tylko kilka rurek, trochę plastiku, a ten ma te rurki stalowe i już statyw stoi. Na przykład tak. Można go na trzy sposoby rozłożyć. W taki, tak, za mikrofon urwiesz. Taki, ale to bardzo mało stabilne. Właśnie w ten standardowy. O. O. I on dalej nie pójdzie. I ten bardzo szeroki. O kur... Ale to wolę ten standardowy. No nieważne. Ważne, że się robię tak i sobie ustawiam wysokość. Taką, jak mi odpowiada. Taką, taką. Krzywo, prosto, jak chcę. Świetna sprawa, świetna zabawa. No ja wiem, może to tylko zwykły statyw, może 90% ludzi taki ma. Ale ja takiego nie miałem, a mam teraz. Jest fajny. No tylko ma tą rękojeść dłuższą. Do nagrywania łatwiej jest złapać i obserwować zwierzynę kamerą, aparatem, telefonem czy kamerą sportową, bo w komplecie jest zestaw do kamery sportowej, można założyć. Mam GoPro, można korzystać. Kolejną rzeczą to jest niesamowicie świetna rzecz, to uchwyt na telefon, który się bardzo fajnie rozkłada. Tak i tak i już tego. A bardzo lekko wchodzi. W tym moim to trzeba ten telefon tam na chama wciskać. Strach, bo niektóre są też szklane i pękają, a tu jest bardzo na przykład to leciutko wszystko chodzi. Bardzo fajne, ale trzyma i nie wypuści tego telefonu. Firma Hama. Nie wiem jakiego Hama, ale jest naprawdę fajny. I nie ma 40 śrubek, tak jak mój, żeby kąt pochylenia jedna śrubka, kąt przestawienia druga śrubka, kąt obrotu czwarta śrubka i wysokości piąta śrubka. I to wszystko jeszcze, a jeszcze tam coś, a jeszcze tam coś. Ten ma też wbudowaną w sobie tą poziomicę, tamten też. Tamten miał tą podłużną, ja mam tu oczkową.
Więc mogę bardziej dokładnie środek wyznaczyć, znaczy jego jakby to miało znaczenie jakieś, ale jest. A tu mam tylko jedną śrubkę w tej rękojeści, którą sobie mogę manipulować, ustawiać, w którą stronę mi się podoba za pomocą jednej śrubki i stoi stabilnie. I to jest wszystko. Popuszczam i ustawiam sobie tak, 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 czy tak, kąt w tą, czy kąt w tą, obrót, góra i dół. No dobra, tyle nachwaliłem się, ale świetny prezent mi Dominika sprawiła. Także mam fajny, nowy statyw. Oczywiście tego starego się nie pozbywam. Będzie on na przykład do, jak będę robił jakieś filmy, gdzie trzeba będzie robić dwa ujęcia albo z dwóch kamer nagrywać, no to będę miał po prostu do tego statyw, aby móc to zrobić. Ale od dzisiaj ten idzie w odstawkę, na razie w kąt, można <laughs> powiedzieć, a ten teraz będzie podróżował ze mną. Poza tym jest no tak mega wygodny, że no nie ma możliwości, żebym go nie zabierał ze sobą. <laughs> Chowam go w kieszeń, chowam go w torbę udową i idę. Tyle. Coś jeszcze mógłbym powiedzieć, nic więcej. Pozdrawiam Was w środku tygodnia. Reszty tygodnia miłego Wam życzę. Film z jakiegoś lasu, prawdopodobnie w niedzielę, bo w sobotę wybieramy się do Wesołego Miasteczka, gdzieś są w Szczecinie, odbywają się Dni Morza, więc będzie wielka impreza, będą statki, mnóstwo imprez, atrakcji, rzeczy do zwiedzenia, rzeczy do zobaczenia i tak dalej, i tak dalej. Dlatego wybieram się tam z rodziną. W sobotę się tam wybieram z rodziną. Może jakiś mały, krótki reportażyk z tego, parę zdjęć, jakieś parę filmików. Mógłbym Wam w sumie nagrać i podrzucić. A w niedzielę do lasu. Oczywiście nie próżnowałem od początku tygodnia, bo troszkę sprzątam w garażu, miałem tam za duży bałagan. Między oddechem a usiądnięciem po pracy. Dodatkowo jeszcze zrobiłem sobie ze skóry, bo mam jej nadmiar, i zrobiłem sobie uchwyt na cęgi do pracy. Więc też coś tam jeszcze podubałem. No ale to dopiero środek tygodnia. Jeszcze przede mną na pewno dużo rzeczy i dużo czasu. Ja dzisiaj Was pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Na razie, cześć.